Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy w końcu piątek, portal świeci się na fioletowo, to oznacza, że są podwójne szanse na trafienie epika albo legendy z Void Shardów. No więc oczywiście będę otwierał swoje shardy. Mamy dodatkowo tutaj większe szanse na trafienie Lioriusa. Tutaj widać, więc gdybym go trafił, wcale nie byłbym z tego powodu zły. Akurat na tym koncie jego w ogóle nie mam. No ale czempionem, którego najbardziej chciałbym trafić, jest Acrisia. Fantastyczna legenda. Oczywiście wysoko na liście jest tutaj para Taras z Mariczką. Później będziemy mieć Nekretha Warlorda i Yumeko. To jest ten top czempionów, których chciałbym trafić. No ale z Voidami zawsze jest ten problem, że jest ich strasznie mało, więc jeżeli w ogóle trafię jakąś legendę, to już będzie dobrze. No a do Mercy mam bardzo daleko, więc na to też nie mogę liczyć, także no cóż, 42 okazje na to, że jakaś legenda Void wpadnie. No więc zaczynamy pierwszy shard i zaczynamy od Bulwarka. Jeśli chodzi o epików, to chyba tak naprawdę jedynym, którego chciałbym trafić, to jest Akentum. I to jest chyba jedyny, o ile dobrze pamiętam, jedyny Void Epic, którego nie mam. Chyba że mnie pamięć zawodzi. A na pewno jest to jedyny dobry Void Epic, którego nie mam. No na razie bardzo niebiesko, żadnego nawet epika nie było. To wszystko kurczaki, które już mogę sobie szykować na fragmentu fuzji, która jest pierwszy epic. Ale to jest Azur, kompletnie beznadziejny czempion. Są wszystko kurczaki, które będę szykował na fragmentu fuzji, która startuje 11 maja. Okej, prawie 10, czy już nawet nie pamiętam, ile miałem na początku. Dokładnie, Rowan, no chyba 10 już poszło. Felhound, najszybszy farmer na Brutal. I kolejny epic. Tuhak, całkiem przyzwoity epic. No ale to nie jest Akentum. Tuhaka już mam.
Dilgola, jeszcze 28 okazji na to, że gdzieś tam się kryje legenda. I kolejny Reaper Fist, drugi albo już trzeci nawet. I Suwai Firstborn. Całkiem dobry epic na Clan Bossa do Teamów Unkillable. Niedawno robiłem o niej poradnik i mnie naprawdę solidnie zaskoczyła. Udało się zrobić Ultra Nightmare na jeden klucz. Weteran, on akurat może się przydać w wczesnych etapach gry na Clan Bossa, ponieważ ma tutaj całkiem przyzwoity Decrease Attack na A1. Okay, 24 jeszcze shardy. I legendy na razie nie widać. Harrier. Fatalna rarka. Drugi Felhound. I kolejny epic. Maneater. Jeden z najlepszych epików w całej grze. Champion, który jest znany z tego właśnie, ze swojego A3, gdzie ma Unkillable i Block Debuffs, co czyni go naprawdę fantastycznym czempionem do teamów Unkillable. I bardzo w wielu przypadkach właśnie on jest obsadzany w tej roli. No ale czekam ciągle na moją legendę. Ciekawe, czy będzie. Poprzednim razem, o ile dobrze pamiętam, Andryzja też jeden z nowszych epików. O ile dobrze pamiętam, przy poprzednim otwieraniu nie było, nie trafiłem żadnej legendy Void i to będzie Runekeeper Dazdurk, też całkiem dobry epic. Myślę, że troszkę niedoceniany. 14 do końca. I jak złota nie było, tak nie ma. Painsmith, Dagger. No. To chyba nie jest mój dzień. To chyba nie jest mój dzień. Ostatnia dziesiątka. Potem oczywiście przeskoczymy na moje drugie konto. Skullcrown, dobry nuker. Mamy AoE na A1 z szansą na drugie uderzenie. Tutaj mamy AoE na A2, gdzie ma jeszcze szansę na weekend. Ma dwa fajne pasywy, które utrzymają ją przy życiu. O, dwa epiki z rzędu, druga Rowan.
I jeszcze 7. No to już dawajcie mi tych epików chociaż troszkę więcej, żeby nabijał punkty do turnieju. Są tam książki legendarne do zdobycia. Zerkałem, chyba jeszcze jest tam Speed Glyph. No, wygląda na to jeszcze 4 shardy, no że nie będzie znowu legendy. 3, 2. I czy w ostatnim na sam koniec się coś pojawi? Epic. No, nawet nie Akentum. Rugnor Goldgleam. Jego też muszę sobie zbudować, bo on też ma całkiem fajny potencjał na clan bossa. Tutaj mamy Leech, akurat pod Unkillable to nie jest potrzebne. Tego nie używamy, ale tutaj ma Decrease Defense i Weaken na jednym ruchu. I jeszcze wrzucę na siebie Increase Attack. Także całkiem dobry też potencjał i chciałbym zobaczyć, jak on się spisuje. No cóż, żadnej legendy, żadnego nowego czempiona. Może chociaż legendarną książkę zgarnąłem jedną. Jedną się udało zrobić. 400 punktów jestem do drugiej książki. No zobaczymy, może przez cały weekend uda się zgarnąć jeszcze jakiś innego, dwa Voidy i może jakiś epic tam jeszcze wpadnie i byłbym w stanie zgarnąć tą drugą legendarną książkę. No ale no cóż, po raz kolejny nie udało się tutaj legendy zgarnąć, no ale bywa i tak. Teraz przeskakuję na drugie konto, zobaczymy, jak tam mi pójdzie. Jestem już na drugim koncie, tutaj tych shardów zdecydowanie mniej, bo tylko 26. No tutaj akurat Lioriusa niekoniecznie chciałbym trafić, chociaż mógłbym zrobić sobie +1 Lioriusa. No ale poza tymi legendami, które wymieniałem przy pierwszym koncie, to tutaj jeszcze na pewno Siphi dochodzi, bo Siphi tutaj nie mam. No ale przede wszystkim trzeba trafić jakąś legendę. Zaczynamy od Epika, Lightsworn. Jeżeli legendy nie będzie, to mogę sobie wymieniać te wszystkie legendy, które bym chciał trafić. Ale fajnie by było, gdyby na filmie chociaż jedna legenda się pojawiła. Na razie nic tutaj nie ma ciekawego. Z epików też Akentum. Poza tym resztę z ciekawych już mam.
I zobaczmy. O, Suwai Firstborn. Na pierwszym, na drugim się pojawia. I kolejny epic. I też Azur. Na pierwszym też go trafiłem. Zresztą czempionów Void nie jest tak dużo w grze na szczęście, więc dużo częściej wpadają ci sami. Okej. Jeszcze 15. I to będzie Dazdurk, tak samo jak na poprzednim koncie. Otwieramy dalej. Jeszcze 12 do końca. I kolejny Dilgol. Weteran. 10 zostało. 9. Oj, chyba nie będę zadowolony po dzisiejszym otwieraniu ani troszkę. 7 do końca. Epic jakiś. White Dryad Nia. Jest to epic jak najbardziej dobry, no ale już ją tutaj mam. No przynajmniej zdobywając trzeciego epika Void udało mi się, czy piątego epika Void, nie pamiętam, jaka tam jest ta misja w Clan Questach. 3 do końca. Bellower. Bardzo fajny epic. Jeszcze dwa shardy. No i oczywiście Dilgol. I na koniec. I na koniec kolejna rarka. Także no to tyle by było. Pewnie nawet książki nie zdobyłem pierwszej. Bo tych shardów nie było zbyt dużo. No, oczywiście. Więc nawet tutaj nie wyszedłem z jedną książką legendarną, ale 300 punktów może jeszcze uda się coś z tym zrobić przed końcem tego weekendu. No okej, no to tyle z mojej strony. U mnie brak nowych legend, ale Wam życzę, żeby to wyglądało u Was zupełnie inaczej i żeby wpadała legenda za legendą. Pochwalcie się w komentarzach pod tym filmem, czy udało Wam się kogoś trafić i czy jest to ktoś fajny. A ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!